Przebija się w fundacji to, że rzeczą najważniejszą jest to, że możemy razem być. Kiedyś pewien bezdomny człowiek do mnie powiedział, że lubi tu przychodzić, bo traktujemy go poważnie, jakby był kimś ważnym.
Mhm.
Mówi, tam na zewnątrz, kiedy wychodzę, jestem bezdomny i nawet jak ludzie nie mają nic do mnie, to przechodzą i wzrokiem jakoś oceniają, a tu traktujecie mnie, jakbym był kimś normalnym. Ja mówię, no ale jesteś normalny. <laughs> Więc to jest to, <clears throat> że i tego nie stworzyłem ja sam, to tworzą ci ludzie. Ja jestem dumny z tej społeczności, bo to jest jakaś społeczność Hopsa. Jestem dumny z tych ludzi, że, że oni na pierwszy rzut oka można by było powiedzieć, że są jakby z takiej trudnej grupy, ale oni potrafią z siebie wydobyć to dobro, potrafią wydobyć tą miłość, tą, to współczucie, właśnie brak tych podziałów, dzielenia się. To jest fantastyczne. Ja kocham te spotkania.